Za projekt odpowiada warszawska pracownia projektowa SAAW. Zaprojektowała super budynek z dwukondygnacyjnym garażem i 8 kondygnacji nadziemnych. Dla Bydgoszczan będzie tutaj około 200 mieszkań. Mieszkania będą zróżnicowane od kawalerek po pięciopokojowe. Elewacja idealnie nam się wpisuje tutaj w śródmiejski krajobraz. Zastosowane zostały materiały, które oddają klimat śródmieścia.
W ogóle to jest bardzo prestiżowo. Obok tuż Opera Nowa, Wyspa Młyńska, samo centrum.
Dokładnie, samo centrum. Deweloperem jest znany bydgoski deweloper AWZ, który odpowiada tutaj za większość inwestycji i wspiera tutaj mieszkańców, oddając im prestiżowe mieszkania w świetnej lokalizacji. Dzięki tej inwestycji i deweloperowi to miejsce i ten krajobraz odzyskuje dawny urok.
No, bo blisko mamy śluzę, mamy Wyspę Młyńską, gdzie można sobie wypożyczyć kajaki i popływać w jedną, w drugą stronę łódką. Bardzo ciekawe miejsce.
To jest dopiero początek naszej budowy tutaj w nowym porcie, drugiego etapu. Mam nadzieję, że będzie się to rozwijało prężnie, że w końcu ujrzymy kolejny taki elegancki budynek w centrum miasta.
Zapraszamy do Bydgoszczy, śledźcie nasz kanał.